Drugiego takiego fenomenu nie ma w całej Polsce. We wszystkich kategoriach sportów strzeleckich 14-letni Hubert Guzik z Nowego Targu zdobył już najwyższe laury. Teraz otwiera się przed nim kariera międzynarodowa. Ma na swoim koncie więcej wywalczonych medali i pucharów niż wiele dorosłych gwiazd strzelectwa. Najświeższe jego trofeum, z którego jest bardzo dumny, to złoty medal zdobyty indywidualnie w lipcu podczas Pucharu Świata Compact Sporting w Grecji. Kilka miesięcy przed tym błyskotliwym sukcesem w marcu w afrykańskiej Pretorii sięgnął po czwarte miejsce indywidualnie. Jego drużyna wróciła ze srebrem. W Pucharze Świata Compact Sporting na Litwie i Łotwie indywidualnie wywalczał srebro. Czerwcowe Mistrzostwa Polski w kombinacji myśliwskiej zakończyły się dla niego złotym medalem indywidualnie. Po złoto wielokrotnie sięgał, startując w kategorii młodzików. Teraz już bierze udział w zintegrowanych konsultacjach szkoleniowych z kadrą narodową. Jest licencjonowanym zawodnikiem Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Jego osiągnięcia i potencjał zauważają już mistrzowie olimpijscy. Od tylu sukcesów laureatowi tegorocznej Nagrody Specjalnej Starosty mogłoby się zawrócić i przewrócić w głowie. Ale nie ósmoklasiście ze szkoły podstawowej nr 3 imienia Jana Pawła II na Kowańcu. Tutaj długo nikt nie wiedział, jaki brylant codziennie siada w ławce.
Sprawa wyszła, muszę powiedzieć, dzięki wychowawcy, który rozmawiał z uczniami o ich pasjach, zainteresowaniach i tak dowiedzieliśmy się, jakiego to mamy geniusza w szkole. Ja podziwiam ludzi, którzy mają pasje. Myślę, że nasze pasje są naszą wielkością i nie zapominajmy o tym, że to jest ogrom pracy włożonej w to, co kochamy. I Hubert właśnie taki jest. My tutaj, nauczyciele, dyrekcja, staramy się wspierać go, jak tylko jest to możliwe, ponieważ pogodzenie pasji sportowych z uczęszczaniem do szkoły, która nie jest sportowa, nie jest łatwe. Wszystkie te treningi, zjazdy, zgrupowania, one wymagają oczywiście ogromu czasu, czasu, którego Huberta nie ma w szkole, więc na tyle, na ile możemy, pomagamy mu też w tej nauce, którą musi pogodzić ze swoimi po prostu pasjami. Także trzymamy za niego mocno kciuki, wierzymy w niego. Ja myślę, że on kiedyś zadziwi świat.
Od kiedy już wiadomo, jakiej miary sukcesy odnosi Hubert, koleżanki i koledzy śledzą jego wysiłki i rozwój kariery, mocno ściskając kciuki za najmłodszego w Polsce mistrza. Patron myśliwych i jego osobisty, biskup z Liège, najwyraźniej upodobał sobie chłopczyka z jasną czupryną znacznie wcześniej niż ten pierwszy raz wziął strzelbę do ręki.
Jak miałem 4 lata, to właśnie chodziłem z tatą na polowania. Czasami tata mnie brał właśnie na W niedzielę na polowania zbiorowe. No i ja chodziłem wtedy do nagonki, czasami stałem z tatą na linii.
To było przedszkole myślistwa. Przed tarczą strzelniczą w Krynicy Hubert stanął, gdy nie miał jeszcze 10 lat, w roku 2017.
No, pojechaliśmy z tatą na strzelnicę na pierwszy trening, no i strzelaliśmy, no i mi się bardzo to spodobało. Strzelaliśmy różne konkurencje, trap, skeet i bażant. No tak właśnie jeździmy z tatą po całej Polsce. Tata też strzela pięcioboje myśliwskie. To się strzela właśnie do różnych konkurencji: skeet, trap, dzik w przebiegu, rogacz i mop.
Nawet jeśli tak wcześnie rozwijają się zamiłowania i zdolności, to strzeleckie kompetencje okupione są ciężką pracą, codziennym treningiem.
To trzeba było wyrobić mięśnie, żeby podążać dobrze za rzutkiem. No to się składa się do takiego laseru, specjalnie leci kropka po ścianie, no i się składa cały czas, później się różne kształty ustawia i następny raz, na przykład 5 razy w tą, 5 razy w tą się składa, różne pozycje się ustawia właśnie tym laserem.
Trening ogólny trzeba już uskuteczniać na strzelnicy. W nowotarskim klubie strzeleckim Szarotka ani na miejscowej strzelnicy Loku o młodocianym talencie, podobnie jak do niedawna w szkole, do tej pory nie wiedział nikt. Dlatego, że świetnie rokującego zawodnika szybko przechwycił klub strzelecki Jura w Kochcicach. Dla ojca i syna oznacza to, że co najmniej raz w tygodniu jadą do gminy Kochanowice w województwie śląskim na strzelnicę do Opola lub Krakowa. 3 godziny w jedną stronę i 3 godziny z powrotem. Plus cały dzień poświęcony na trening lub zawody. Udział w Pucharze Świata Hubert zaczął od Łotwy, a minione 2 lata były dla niego prawdziwą kumulacją sukcesów.
W 2021 roku zdobyłem w Compact Sportingu na Litwie czwarte miejsce, a w 2022 no to byłem w Afryce, zdobyłem 2 razy srebro drużynowo w sportingu i w Compact Sportingu. I w 2022 ponownie zdobyłem na Litwie srebro ogólnie w klasyfikacji junior, a w 2022 już końcowe zawody zdobyłem złoto w klasyfikacji junior w Compact Sportingu, złoto w Grecji i również drużynowo zdobyłem drugie miejsce w Compact Sportingu. Moimi najważniejszymi zawodami są Puchar Świata w Grecji, Zdobyłem tam złoto w klasyfikacji junior.
Najwyższe laury w zawodach międzynarodowych poprzedziły oczywiście sukcesy osiągnięte w Mistrzostwach Polski. Pnąc się po kolejnych szczeblach strzeleckiej kariery, Hubert bierze w nich udział od 2018 roku.
Z wszystkich kategorii strzelaniu compact sporting, wieloboju myśliwskim, English sporting, skeet sportowy, trap sportowy, wielobój myśliwski, przywiozłem ze wszystkich medale.
Tata żartuje, że gdyby wszystkie trofea syna ktoś próbował przetransportować z domu, potrzebny byłby tir. Do pełni strzeleckiego szczęścia Hubertowi brakuje jeszcze tylko jednego.
Moim marzeniem jest bardzo wystąpienie w olimpiadzie w skidzie sportowym. Musiałbym ukończyć 21 lat, żeby pojechać na olimpiadę.
Zamiłowanie do strzelectwa, niezawodne oko, zdolność koncentracji, precyzja strzału. W przypadku Huberta to jakby dziedzictwo rodowe.
Strzelectwo w mojej rodzinie było pasją od pokoleń. Strzelał pradziadek, dziadek, tata, ja i będę próbował zdobywać więcej medali i pucharów.
Chciałam powiedzieć, że to cała rodzina jest wspaniała. Oni dodają takiej wiary człowiekowi w to, że dziecko może spełniać swoje marzenia, realizować się, realizować te pasje. Myślę, że rodzice tutaj gorąco Huberta i wspierają, i tak dopingują mu w tym wszystkim. Także no naprawdę pięknie patrzeć na taką rodzinę.
Puchary i medale zdobyte przez tatę Huberta, myśliwego koła Głuszec w Nowym Targu, zajmują kilka potężnych gablot w białczańskim dworku myśliwskim. Tam też przechowywana jest prywatna kolekcja najstarszego myśliwskiego sprzętu. A jedną ze ścian zdobi zdjęcie czterech pokoleń guzików. Bo ta pasja bynajmniej nie zaczęła się na strzelnicy.
Najpierw był las, chodziłem z dziadkiem, chodziłem z tatą. No jest to nasza pasja rodzinna, poluje dziadek, pradziadek polował, ja poluję, no i pewnie w przyszłości kiedyś Hubert. Poluję już 27 lat. Tak intensywnie, także i po świecie jeździmy, i w Polsce bardzo dużo polujemy. No i z tego się wzięło to, co jest.
W czerwcu Hubert ukończy szkołę, która go mocno wspiera, dumna ze sportowych osiągnięć sympatycznego ósmoklasisty.
Akurat mam tą przyjemność uczyć go, więc będę za nim bardzo tęsknić. Ale będziemy mu kibicować, będziemy go śledzić i mam nadzieję, że kiedyś jako wielki człowiek odwiedzi naszą szkołę i będzie zawsze pamiętał, że do niej chodził. Byłoby nam bardzo miło.